Drodzy Państwo, jakieś propozycje jeszcze w tym zakresie? Nie ma, zatem drodzy Państwo, przejdziemy, mamy propozycję, propozycję do Funduszu Sołeckiego łącznie na kwotę osiemdziesiąt dziewięć tysięcy dwieście czterdzieści trzydzieści groszy, więc przejdziemy do głosowania po prostu nad, nad tymi projektami, e, tak jak były zgłoszone. I wówczas wybierzemy te, które mają jakby największą.
Czy to zostało, panie sołtysie, czy ta kwestia tej drogi, ścieżki zostało wpisane, czy nie?
Wpisałem wniosek piętnaście tysięcy, utworzenie przejścia y, pieszego Wilkowa Zdrowa. Także tak nazwałem, tak dopracuję numer działki jeszcze, ja wniosek o numer działki dopiszemy, to jest chyba jedna działka.
Dobra.
Tak, ja chciałam się odnieść, bo tutaj pan tak trochę chyba chciał zaognić dyskusję, natomiast jeżeli chodzi o
Numer działki trzysta osiemdziesiąt.
Ale pan wie, że ja nie, ja nie chcę wcale żadnej dyskusji.
dofinansowania do placu,
Panie sołtysie, numer działki trzysta osiemdziesiąt.
jeżeli chodzi o dofinansowania, to e, aktualnie, tak jak wspominałam, do Orlików e, wystąpiliśmy o dofinansowania właśnie w Kosakowie, w Mostach. E, natomiast jeżeli chodzi o te place zabaw, co pan wspomina w Gdyni, e, to są dofinansowania do placów zabaw przy żłobkach. Natomiast no, my w gminie nie mamy żłobka, więc nie mogliśmy takiego wniosku złożyć.
Ale to nie tylko przy żłobkach. Nie, nie, ale pani wójt, na pewno nie przy żłobkach.
A to przy żłobkach.
Aktywny.
To nie, to co, to, co akurat, że, że Gdynia wykorzystała to dla, dla żłobków, to jest inna sprawa, ale
Ale, ale w Gdyni
No
Nie, taki
inne
ale to jest
był cel
miasta,
wiadomo, to
projektu.
ale inne miasta też,
Projektu.
dokładnie.
tak?
To był warunek projektu. To był aktywny plac zabaw i tak samo jak ten projekt Aktywny Maluch, to jest właśnie ten jeden projekt dotyczący klubów
Dokładnie. Aktywny maluch, aktywny plac zabaw.
Dobrze.
dziecięcych i żłobków.
Dobrze, to, to cofam to wszystko oczywiście jak, jak, jak najbardziej, ale czy jakiś, z jakichś innych źródeł nie potrafimy tego dofinansowania załatwić sobie?
Dziękuję. My monitorujemy.
Znaczy to ja nie mówię o tych Orlikach, tych Orlików jest tyle już jest w Polsce wybudowanych, że już chyba już trzeba powiedzieć dosyć. No. I, który jest ogólnie jest to z tej strony, bo to jest przy szkole zrobione ładne to, to,
Drodzy Państwo, drodzy Państwo, przechodzimy, przechodzimy do głosowania. Ja przed głosowaniem przeczytam wszystkie zgłoszone propozycje, a następnie będziemy głosowani według kolejności zgłoszeń. I to było czterdzieści tysięcy na zagospodarowanie terenu e, rekreacyjnego, sportowego i terenów zielonych w Kosakowie. I tutaj w dużej mierze byśmy chcieli zrealizować oświetlenie tego tej terenu, w szczególności placu zabaw i boiska, aby nam dłużej służyło, tak jak to dzisiaj widzimy, o dwudziestej już będzie za chwilę szaro, ciemno i już e, ograniczone jest użytkowanie, mimo że pogoda by sprzyjała. E, cztery tysiące dwieście czterdzieści złotych trzydzieści groszy upiększenie wsi Kosakowo, dwadzieścia pięć tysięcy organizacja wydarzeń sołeckich, e, działań integracyjnych i aktywizacyjnych e, oraz zajęć sportowych dla mieszkańców wsi Kosakowo, dwa tysiące na zakup głośnika bezprzewodowego i trzy tysiące na zakup koszulek z logo Sołectwa Kosakowo oraz piętnaście tysięcy na utworzenie przejścia pieszego Klimkowa, Astrowa, działka numer trzysta osiemdziesiąt. Czyli jeżeli mamy utworzenie przejścia, to to jakby no, wszystkie formalne kwestie do realizacji i etapami. To są e, wszystkie wnioski. Przejdziemy po kolei do głosowania. Do bardzo będziemy.
Ale jeszcze, mam jeszcze takie pytanie.
Tak?
Odnośnie na przykład tej kwoty czterdziestu tysięcy na,
Place zabaw.
na, na, te, na te place zabaw i tak dalej, i tak dalej. Kto to decyduje o tym, gdzie mają pójść, taka była mowa, i co ma pójść, bo my mieszkańcy nie, nie wiemy. Jest coś zrobione, a w zasadzie nikt nie wie, jak w ogóle, co, co, co będzie, na co zostaną przeznaczone te pieniądze, tylko po fakcie są. No i nikt nie ma jakby możliwości jakiegoś swojego, swojego no, pomysłu dodać, prawda?
Yy, tak już panie, finalnie to sołtys, mogę powiedzieć.
Mam się jedną
Sołtys się odpowiedzialny na sołtysie spływa, ale jakby powinno to z...
No, no to właśnie, czy, ale czy sołtys, czy sołtys z kimś, z kimś jakby no, uzgadnia, czy tylko z Radą Sołecką i nic, nic?
tak, no i znaczy oczekiwania, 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 jeżeli chodzi do mieszkańców, jeżeli takie są jakby sugestie, co, co by mogło być, te pomysły, to zachęcam do składania tych propozycji i jakby po analizie, jeżeli będą możliwe, możliwe do wykonania, do realizacji, to, to jak najbardziej w tym kierunku będziemy dążyli, aby to zrealizować. I, i tak, i z Radą Sołecką, tak jak te,
Andrzej, a jeszcze jedno pytanie.
Ale mamy taką wątpliwość.
Jedno pytanie. Czy oświetlenie miejsc publicznych nie podlega pod zapewnienie bezpieczeństwa w tychże miejscach publicznych i można to przekierować na trochę wyżej niż fundusz sołecki?
Tak? I jest jak gdyby już y, przerzucenie drogi na no, przekierować na
Yy, znaczy można, tak, można wnioskować do budżetu gminy, też do, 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 do wójta, żeby w, w projekcie budżetu, na przykład na przyszły rok, uwzględnił takie zadanie, tak jak budowa oświetlenia, czy też no zazwyczaj gmina na, na swoje barki bierze budowę oświetlenia w ciągach e, dróg publicznych, przede wszystkim, tak.
Znaczy można powiedzieć tak. Ale czy pan w związku z tym, że będzie Orlik i będą wynajmowane na przykład te przestrzenie,
Cztery lata czekałem, wylane.
Ale to już, jeżeli chodzi o Orlik, jest przewidziane oświetlenie.
ale nie, ale chodzi o to, że będzie jeszcze y, y, jak gdyby y, komercyjne wykorzystanie, czy w tym momencie jednak y, nie powinno być bezpieczeństwo przerzucone, przeniesione na...
Jeżeli chodzi, jeżeli chodzi o budowę Orlika, to mamy projekt na ten teren, jest tam oświetlenie boiska do piłki nożnej, czyli boisk, oświetlenie, które spełnia jakby stricte oświetlenie placu gry, tak? To jest inne oświetlenie, bo mówimy teraz o latarniach, zwykłych, mówimy o latarniach, oświetlenie tego jako powiedzmy, tak jak są w parku, tak latarnie i jak mamy na placach zabaw innych, żeby takie zwykłe latarnie powstały. Jeżeli chodzi już o te, o te oświetlenie tego boiska przez wniosek, to akurat to jest z tego, co na ile mam informację, to do projektu zgłoszonego dofinansowanie zostało uwzględnione wraz z infrastrukturą tą towarzyszącą, czyli rozbudową te szatnie i oświetlenie boiska stricte do piłki nożnej. Ja to mówię o oświetleniu akurat boiska utwardzonego do koszykówki, tak, gdzie, gdzie ta młodzież widać, że do, do późnych godzin wieczornych jest, korzysta w sezonie wakacyjnym w szczególności, tak, o ile jeszcze w czerwcu, w lipcu w miarę mamy do dwudziestej pierwszej, dwudziestej prawie drugiej w miarę jasno, to już sierpień jest takim miesiącem, że, że już jest po dwudziestej, mimo że jest fajna pogoda, ciepło, to już to wykorzystanie ciężko koszta ciężko grać, no.
I wtedy to sprzyja młodzieży, która tu przychodzi z butelkami i nie tylko, i, i, i wychodzi bez tego właśnie. Yy, drodzy Państwo, przejdziemy zatem do głosowania. Yy, będę prosił o głosowanie poprzez podniesienie ręki. Poproszę Artura, może to jeszcze o kolegów radnych, poproszę o, o wsparcie do, do przeliczenia głosów, żeby było yy, niezależnie, tak? Yy, drodzy Państwo, przechodzimy do głosowania, głosujemy. Kto z Państwa jest, proszę o spokój, tak? Kto jest za przeznaczeniem czterdziestu tysięcy na zagospodarowanie terenów e, rekreacyjnych, sportowych i zielonych w Kosakowie? Kto jest za? O, prosimy radnego Adama.
To chyba jednogłośnie.
Komisja skrutacyjna.
Chyba wszyscy.
Żeby nie było więcej niż na liście obecności.
A czy, czy
dwadzieścia osiem.
Bardzo ładnie.
dwadzieścia osiem, dobrze. Kto jest, kto jest yy, przeciw?
dwadzieścia osiem.
Kto jest przeciw? Przeciw pan jest, panie Andrzeju? Kto się wstrzymał? Nie widzę, tak? Nie no, więc jednogłośnie wychodzi, że dwadzieścia osiem osób.
Pięknie.
Powinno być. E, teraz cztery tysiące dwieście czterdzieści złotych i trzydzieści groszy na upiększenie wsi, na takie drobne zadania kosmetyczne, czy tam jakaś drobna wymiana czegoś, e, te środki miały być.
Żeby nie tak nie było. Proszenia.
Kto jest za przeznaczeniem środków?
Czyli kosmetyczne generalnie, tak? Rzeczy?
Tak, taka kosmetyka to za cztery tysiące my niewiele zrobimy, nie? To nie
dwadzieścia osiem.
No też wszyscy, no.
Wszyscy.
No.
To jest zebranie.
No dobra.
No wszyscy, wszyscy.
dwadzieścia pięć tysięcy na organizację wydarzeń sołeckich, działań integracyjnych i aktywizacyjnych oraz zajęć sportowych dla mieszkańców wsi Kosakowo.
Też wszyscy.
To jest, to jest wieść. To jest pięknie.
I się okaże, że zaraz zabraknie pieniędzy.
Marcin, widzisz te?
dwa tysiące złotych na zakup głośnika bezprzewodowego, taki, który będzie nam wspierał.
O, to już to
dwadzieścia osiem.
My będziemy korzystać to, weź. Wszyscy. My sobie pożyczymy Marcie, ten Andrzej od ciebie.
I trzy tysiące na zakup koszulek z logo sołectwa.
Komuś.
Nie.
Sekunda, proszę wysłać.
No, to na razie.
Weź.
Nie. Co pan tu tutaj?
Tam ktoś podnosił rękę, jakbyście
Nie. Nie.
dwanaście.
Kto jest przeciw?
piętnaście.
Się ze swoim tam.
Cały, cały czas.
To to jest nasze droga.
I kto się wstrzymał?
Kto ci pozwolił głos?
Przecież pan źle liczył, jednej osoby nam brakuje.
Nie no,
No ale nie, nie, nie przeszło. Ktoś nie podniósł ręki? Dobra, drodzy Państwo, mamy, że zatem, że dwadzieścia siedem osób głosowało, dwanaście,
Andrzeja nie policzyłeś.
Ja nie jestem z Kosakowa.
dwanaście, dwanaście za, czternaście przeciw i jeden głos wstrzymujący. Eee, no jeden głos gdzieś tam pewnie być może nie będziemy dochodzić, jest na razie, na razie, że zadanie i tak zostało odrzucone.
No bo dwa wstrzymujące się.
Andrzeja nie policzyłeś.
Eee, I wniosek piętnaście tysięcy na utworzenie przejścia Gminkowa Strowa, działka numer trzysta osiemdziesiąt, obręb wolny gminy Kosakowo.
Teraz gminy.
Kto jest za?
Trzy.
Trzy. Kto jest przeciw?
Ale tego nie zrobię.
To, to nie jest
Tego nie zrobię.
sołtysa.
I kto się wstrzymał?
Bo to jest zdejmowanie, zdejmowanie znaków.
Nie, ja panią rozumiem. Ja tego w ogóle nie podnoszę. Tylko że jak się idzie do
dwadzieścia, znowu dwadzieścia siedem głosowało.
dobra.
To ile jest wolnych środków jeszcze?
trzy za, szesnaście przeciw, wstrzymujących.
Dlatego tylko chciałem, żeby to było coś żeby musiał się ktoś nad tym pochylić.
I te dwa wnioski nie przeszły, drodzy Państwo, mamy, yy, mamy trzy tysiące złotych, które nie zostały zagospodarowane na żadne z zadań.
I tylko o to chodzi. Nie jest.
Yy, to też, żeby je zagospodarować, to moja propozycja, yy, znaczy chyba, że ktoś Państwo będzie miał też jakąś propozycję, żeby
Integrację rzuć.
Integracja.
dorzucić do tej integracji dwudziestu pięciu na te zajęcia sportowe, ten pakiet mam nadzieję, że wtedy rozszerzymy jeszcze i tutaj Państwo są bardzo aktywnie, że tak powiem, uczestniczą w życiu sołeckim, jeżeli chodzi o tą aktywność sportową, więc tu przy wsparciu też wypracujemy tą ofertę, żeby
Integrację. Bardzo potrzebujemy.
Które zawsze
Tak, to lepiej kieszonkowy, tak?
A nie lepiej byłoby tych trzech tysięcy przeznaczyć?
Ale ja to
Nie lepiej byłoby te trzy tysiące przeznaczyć właśnie jeszcze dalej na koszt upiększania sołectwa?
Tak, proszę.
Bo tam faktycznie była kwota ile?
Albo Andrzej, albo zrobić z tych trzech tysięcy rezerwę celową, tak?
trzy i pół tysiąca.
Rezerwę.
To rezerwy nie możemy. Musimy na zadanie, na zadanie musimy przeznaczyć.
Nie można. No to wrzucisz na
No mi się wydaje, że...
Na integrację.
integrację, a to możemy po prostu tylko dobrze spisać.
Tak, tak. Drodzy Państwo, jest zatem dwa wnioski wychodzi, tak?
Ja się zgłoszę.
Jeżeli tam Norbert podtrzymuje wniosek, byśmy mieli do, do, dorzucenie do dwudziestu tych pięciu tysięcy na organizację tych wydarzeń, albo do czterech tysięcy dwustu czterdziestu trzydziestu groszy na upiększenie wsi. E, podtrzymujesz tą propozycję?
Tak, no upiększenie się, ja byłem za.
Dobrze, to mamy dwie, dwie jeszcze jakieś propozycje? E, nie ma zatem, e, drodzy Państwo, trzy tysiące złotych, które zostało nam do rozdysponowania, będziemy głosowali. Może dla uproszczenia, żeby opowiedzieć się albo za jednym, albo za drugim, tak? Będzie szybciej, prościej, tak? Nie będziemy patrzyli, gdzie jest więcej za, tylko albo głosujemy, możemy się oczywiście też wstrzymać i głosujemy albo za y, dołożeniem trzech tysięcy do zadania organizacja wydarzeń sołeckich i tych sportowych, a lub do upiększenia wsi.
Tak? Z dwudziestu pięciu na dwadzieścia osiem tysięcy lub cztery tysiące dwieście.
Pro, y, propozycja numer jeden jest za, tak?
Tak, i głosujemy
Wydarzenia,
Organizacja imprez.
nad y, z, y, zwiększeniem z dwudziestu pięciu na dwadzieścia osiem tysięcy na zadania organizacja wydarzeń sołeckich y, i sportowych na terenie sołectwa.
wydarzenia sportowe.
Kto jest za?
Pięknie, dwadzieścia osiem.
No dobra, to jeszcze raz.
Nie, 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 nie. Nie, od razu
Żeby to poszło na
Na interesy.
Jak?
Jakby mógł jeszcze raz poprosić.
Jeszcze raz proszę.
A my chcemy, żeby na
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście, trzynaście, czternaście, piętnaście, szesnaście, siedemnaście, osiemnaście, dziewiętnaście, dwadzieścia, dwadzieścia jeden, dwadzieścia dwa, dwadzieścia trzy.
No to już, dobra, drugi nie ma racji bytu.
dwadzieścia trzy. Kto jest za upiększeniem wsi? Dla formalności tak przegłosujemy za upiększenie wsi.
No ja byłem za, no.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć.
Kto się wstrzymał? Wszyscy powinni.
Posadźcie sobie te kwiatki.
Jest dwadzieścia osiem, czyli za, robimy dwadzieścia osiem, dwadzieścia osiem tysięcy na organizację wydarzeń. Drodzy Państwo, i teraz dla formalności, drodzy Państwo, przegłosujemy uchwałę numer jeden dzisiejszego zebrania, numer jeden łamane na dwa tysiące dwadzieścia pięć, e, która będzie służyła do sporządzenia wniosku do Pani Wójt o uwzględnienie w budżecie gminy na przyszły rok te, tych środków z Funduszu Sołeckiego dla wsi Kosakowo. E, I uchwała będzie e, mówiła o przeznaczeniu kwoty czterdziestu tysięcy na zagospodarowanie terenów e, rekreacyjnych, sportowych i zielonych w Kosakowie, cztery tysiące dwieście czterdzieści złotych trzydzieści groszy na upiększenie wsi Kosakowo, dwudziestu ośmiu tysięcy na organizację wydarzeń sołeckich, działań e, integracyjnych i antykorupcyjnych e, oraz zajęć sportowych dla mieszkańców wsi Kosakowo, e, dwóch tysięcy złotych na zakup głośnika bezprzewodowego. I to jest cała kwota łącznie tych zadań siedemdziesiąt cztery tysiące dwieście czterdzieści złotych i trzydzieści groszy. Kto jest za podjęciem takiej uchwały przez zebranie sołeckie?
Nie, nie, komplet chyba.
Tak patrzę.
Lepiej kto jest przeciw, będzie szybciej.
Będzie szybciej.
To się nie, o, to nie.
Także za to jedno, dwadzieścia siedem.
Chyba wszyscy. Tak? Kto jest przeciw?
To jednego brakuje.
To nam brakuje.
Kto się wstrzymał?
Dobra, dwadzieścia jeden.
Znaczy to pan. Ręki nie podniósł.
No tak, ale jestem tu gościem.
A, okej, to dwadzieścia osiem, przepraszam.
No dobra, okej. Nikt nie, nikt nie jest przeciw, nikt się nie wstrzymał.
Pana rękę widziałem, ale
Nie widzę, więc dwadzieścia osiem musi, musi nam się zgadzać.
No właśnie.
Okej. dwadzieścia osiem. Jednogłośnie podjęliśmy uchwałę i drodzy Państwo, wyczerpaliśmy drugi punkt dzisiejszego zebrania. Przechodzimy do trzeciego punktu sprawy bieżące. A więc tutaj e, proszę bardzo o